Panie profesorze Tadeuszu Budrewiczu kochany, proszę być dzisiaj łagodnym dla swoich studentów. Proszę o to pana ja, Artur Barciś, Czerepa. No z pozytywizmu. Pozdrawiam serdecznie.
Panie Tadeuszu, profesorze kochany, powiem panu tak. Jak ja bym miał takich nauczycielów jak pan, to nie musiał z tymi pijakami pod sklepem siedzieć, tylko byłbym co najmniej jakimś ministrem albo przynajmniej kierownikiem G S U. Także pilnuj pan tych swoich studentów, nie pozwalaj im chlać mamrota, niech się uczą, bo to przy, przyszłość naszego narodu, co nie? I wszystkiego dobrego i do zobaczenia na ławeczce. Cześć, dziękuję. To byłem ja, Patryk Pietrek.
Drodzy studenci Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie, wychowankowie profesora Tadeusza Budrewicza. Panie profesorze, najpierw do pana mam prośbę, żeby pan jakoś pozytywnie potraktował ten egzamin z pozytywizmu i oszczędził tych najsłabszych, a tym najlepszym i wszystkim w ogóle życzę połamania pióra czy języka, bo nie wiem, czy to ustny, czy pisemny egzamin. Wszystkiego dobrego. Bogdan Kalus.
To tylko sny, szalone sny są tutaj jak wszędzie. I tylko ja, i tylko ty modlimy się o szczęście.
Tyś jest Batman, tyś Romeo, tyś jest lepszy niż wideo. No na pewno jest pan najlepszym profesorem na świecie, bo żeby studenci tak się poświęcali, tak się dobijali, żeby zrobić przyjemność swojemu ukochanemu profesorowi, no to tylko i wyłącznie musi być to dla jakiegoś wyjątkowego, cudownego pana profesora. A ja wiem, że będzie pan jeszcze bardziej cudowny, szczególnie dla mnie, jeżeli swoim ukochanym studentom wystawi pan same piątki. Ja ściskam bardzo, bardzo mocno i serdecznie z rancza Elżbieta Romanowska.